No i to jest cały nasz silniczek przygotowany do piaskowania. Tak on wygląda rozebrany na czynniki pierwsze. No a tutaj już stoi przygotowany sprzęt do tego celu, czyli piaskarka, maska, sprężarka. I patrzcie to, towar deficytowy, maseczka. <laughs> Cześć YouTube, kolejny raz DJ Marek z Diodus Events. Dziś kolejny, trzeci już odcinek projektu Piaskarka. Dziś zrobimy szybką i krótką próbę i wypiaskujemy silnik 1,5 kW. Dlaczego krótko i szybko? Ano dlatego, że to tak naprawdę jest środek miasta i tutaj nie ma warunków na piaskowanie. Trzeba by to zrobić na działce z dala od ludzi lub w budynku, ale taki budynek również mam na działce, taki, w którym można by było piaskować. Dlaczego nie pojedziemy na działkę? Ano dlatego, że sprężarka waży 200 kg, więc potrzebowałbym trzech pomocników, żeby ją załadować na samochód. A w tej chwili to niemożliwe, więc krótką, szybką próbę zrobimy tutaj. Zapraszam do oglądania. Ok, wąż z powietrzem mam już tutaj podłączony. Zawór na razie zamknięty. No trzeba będzie wsypać piach. Piachu mam tutaj pół worka. Piasek jest taki. Normalny piasek. Oczywiście nie będę wsypywał wszystkiego. Wsypię może pół tego zbiornika, bo nie potrzebuję tak dużo na dziś.
You're always stuck in my head, you know I can't forget it. I try to move on, but you're the one I dream about. I sit alone in my room, glaring at pictures of blue sky. We've been apart for so long, I'm always the same. All the pictures and memories stacked up in my head. I wish I could let you go. I wish I could just forget you. I can never shake you off. You're stickier than my super glue. I can never shake you off. I'm always trying to get rid of you. I never shaking you off. I don't let it shake you.
Ok, zobaczcie sobie, silniczek jest jak nówka po wypiaskowaniu. Tutaj te sprzęgiełka wypiaskowałem trochę. Tutaj to wiadomo, no nie robiłem tego jakoś super starannie, tylko tak z grubsza, żeby w ogóle było czyste. No i myślę, że jest super. Silnik tak samo, no jest kurczę jak nóweczka, nie? Także fajnie, fajnie to wszystko wyszło. No i to tyle na dziś, a więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
I cover up both my ears, 'cause right now, baby, it's working. It's working.